Mam wrażenie, że odkryłem kopalnię złota, a mianowicie komentarze pod TikTokiem Grzegorza Krychowiaka. Grzesiu, napisałem do ciebie. Ja też do ciebie piszę. Grzegorzu, wróć do reprezentacji. Nie dziękuję. To pan Grzegorz Krychowiak zapoczątkował szał na Ligę Arabską. Gdyby nie on, Ronaldo dalej siedziałby w Europie. Z faktami się nie dyskutuje. To ten, co jest warty 2,5 miliona? Dobra cena jeszcze. Krystyna, można pozdrowienia dla babci? Nie. Panie Grzegorzu, kiedy transfer do Jagiellonii? Nie piję. Umarłbym na Podlasiu. Czysta ikona. To ten grajek, co grał z Cavanim w PSG? On może mnie nie pamiętać. Ale masz drip, Grzesiu. Dzięki. Chyba? Od zawsze wiedziałem, że Grzegorz Krychowiak to czysta ikona, tak jak powiedziałem, zdecydowanie jeden z moich ulubionych piłkarzy wszechczasów. Zaobserwujcie, żeby nie przegapić części drugiej, bo takich komentarzy jest o wiele więcej.